Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem dziewięćset jedenaście w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o czterdzieści procent nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer myślnik pol kropka p l. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu dziesięć na dziesięć, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Dzięki zrozumieniu, dzięki rozsądkowi, inteligencji, wiedzy niesamowitej. Kochani, no ja powiem przez siebie. Nie wyobrażam sobie <laughs> życia, żeby nie mieć tyle wiedzy, ile mam. Dzięki temu, że zrozumiałem naturę ego, tego umysłu, który po prostu robił kiedyś co chciał ze mną, stałem się wolny, stałem się bardziej szczęśliwy, nie mam problemów. Dzięki temu, że zrozumiałem naturę siebie, otworzyły się drzwi do rozumienia innych ludzi. Nie mam problemu z innymi. Rozumiem hejt, rozumiem, dlaczego ludzie mają słabości, dlaczego są jacy są. Dzięki zrozumieniu bardzo łatwo można zarabiać ogromne pieniądze, gdy mamy wiedzę, jak to robić. Wiedza jest po prostu... Aaaa! Kocham wiedzę, uwielbiam. Jestem od niej na jakiś swój sposób jeszcze do niedawna byłem bardzo uzależniony, żeby mieć jak najwięcej wiedzy, bo ona ułatwiła mi życie. Po prostu czuję się, jakbym grał w jakąś grę i znał kody. To jest po prostu dla tak jakby <laughs> totalnie nie fair dla osób, które są nieświadome. Ale jak się okazuje, gdy lata bombardowałem się, latami się bombardowałem tą wiedzą w różnych obszarach, to zrozumiałem, że jest coś dużo więcej niż, niż rozsądek, niż logika. I na dzień dzisiejszy uczę się e, coraz częściej wyłączać logikę i starać się ten życie doświadczać w wymiarze emocjonalnym, w wymiarze emocji, empatii, częstszej radości, miłości, bycia dobrym, kochanym. I oczywiście coraz częściej sięgam do tego poziomu pokoju, na którym jest te wszechobecne rozumienie subiektywności, rozumienie tych wszystkich emocji, że pod ich wpływem mamy różne interpretacje. Ale ja to po to zrozumiałem, żeby móc to wyłączyć i zrobić takie let it go. I tam się pojawia Najpiękniejszy wymiar rzeczywistości, gdzie już nie korzystamy z logiki, żeby rozumieć pewne rzeczy. Po prostu stajemy się radością, po prostu stajemy się miłością, po prostu stajemy się spokojem. Nie za sprawą wiedzy, tylko to jest jakby za sprawą wiedzy, którą już tak nagromadziłeś, że aż jej mówisz papa, wyłączasz tą logikę, bo już jej nie potrzebujesz. I w pewnym momencie po prostu możemy sobie pozwolić na to, żeby już nie myśleć, nie analizować, nie drążyć, nie usprawiedliwiać, bo wszystko się dla nas staje tym liściem spadającym z drzewa. Nieważne, czy jest jakiś problem, czy ktoś coś do was mówi, dla nas wszystko już wtedy jest liściem spadającym z drzew. I wyzwaniem dla rozumu, intelektu jest zaprzestanie korzystania z niego po to, by więcej miłości dawać do wszechświata, być dobrym człowiekiem, ciepłym, kochanym, który się częściej uśmiecha, ma dużo radości w życiu, na ściółce tego wszechogarniającego spokoju. Jest to nie lada zabawa, bo bombardujemy się na przykład teraz cały czas wiedzą. Przyjmujecie ode mnie te najmądrzejsze moje wnioski, które nabywałem przez kilkanaście lat. I dziwnie jest to usłyszeć pewnie <laughs> dla was, żeby tyle tej wiedzy nagromadzić, żeby w pewnym momencie ją wyłączyć. Ale to jest droga do tego, żeby wejść na te już absurdalne poziomy, jakby nie patrzeć, bo żeby z każdego poziomu, e, znaczy w, w różnych sytuacjach życiowych reagować miłością, radością, czy wszechogarniającym spokojem, że się pali, wali, ludzie wariują, a dla was to jest jak liść opadający z drzewa. Wewnętrznie, w tej harmonii. To jest poziom, który jest warty zachodu. Nie jest taki łatwy, bo stoi to w zaprzeczeniu do gromadzenia wiedzy, do nabywania jej, ale przynajmniej dla mnie nie byłoby możliwe osiągnięcie tego spokoju, tego luzu, tej miłości, harmonii i przede wszystkim radości, której mam w sobie bardzo dużo, gdybym nie miał tego ogromu wiedzy, dzięki któremu, czy wiedzy, dzięki której mogę sobie pozwolić na te wyłączenie, bo ja osiągnąłem sukces finansowy, bo zrozumiałem naturę ego, zrozumiałem tych wszystkich ludzi. I w pewnym momencie to zrozumienie już jest tak wbite w podświadomość, że aż nam się nie chce kalkulować, aż nam się nie chce tłumaczyć, aż już to wszystko się wyłącza. I to jest moim zdaniem zabawa na jeszcze wiele, wiele lat mojego życia, żeby coraz częściej wyłączać rozum, coraz częściej nie kalkulować, tylko coraz W większej ilości obszarów życia stawać się tą miłością, radością i pokojem. Rozum pozwala mi osiągać. Są to narzędzia, które wyciągam, gdy trzeba, żeby wkręcić śrubę, żeby osiągnąć sukces, żeby zarobić sobie trochę więcej kasy. To jest świetne. Nie ma o czym mówić. Jednak żeby to życie było już takie miodzie naprawdę, trzeba wiedzieć, kiedy te narzędzia schować i z nich w ogóle nie korzystać. Wtedy się zaczyna to wszystko robić magiczne. I tu już wkraczamy do rzeczywistości, która jest Edenem, która jest rajem na ziemi, która te wibracje miłości, radości i pokoju to jest coś nieprawdopodobnego, jeżeli chodzi o doświadczanie każdego jednego dnia na co dzień. No, muszę częściej o tym pamiętać, żeby w coraz większej ilości obszarów życia reagować tymi poziomami dobra, ciepła, a nie tylko kalkulacje, one są super. <laughs> Ale tysiąc razy fajniej być na radości, miłości i pokoju. I tego wam życzę.
Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.